Dzień dobry, witam w kolejnym i ostatnim już odcinku z cyklu Dark Souls dwa, Scholar of the First Sin. Odcinek pięćdziesiąty drugi, czyli udało nam się to zrobić w mniej odcinków, mam wrażenie, niż Dark Souls jeden, ale jednak były one dłuższe
Until
i jakoś tak się udało zrobić to sprawniej, chociaż gra jest ewidentnie również dłuższa niż Dark Souls jeden. Znowu możemy kilka jeszcze punktów bez problemu w witalność sobie wpakować, nikomu to nie przeszkadza, a już na pewno nie mi. I pozostaje nam ostatnia rzecz do zrobienia, a mianowicie pozostają nam ostatnie dwie walki ukryte za królewską bramą. Mamy wszystkie korony, mamy naszą wielką zbufowaną koroną, dzięki której nie zamieniamy się w pustego po śmierci. No, mamy nawet jakiegoś kolegę do pomocy, koleżankę właściwie, ale chyba nie będziemy potrzebowali pomocy koleżanki. No, mamy też tutaj rycerza Sajana, który ma ochotę jeszcze nas powstrzymać przed naszą ostatnią drogą do tronu życzeń. I tutaj też będziemy mieli jeszcze spotkanie z jednym ostatnim N P C, który odsłoni przed nami wszystkie karty. Jak ach, właściwie wszystkie, no w każdym razie dużo kart przed nami odsłoni. I będziemy mieli ostatnie boss fighty. Hello!
my journey is already complete. My name is Shanalotte. The dragon gave me this name, for I was born with none. I was born of dragons, contrived by men, by ones who would cozen fate herself. They are the ones who created me. But they failed. I did not come out as intended. Fate would not be bested, and men were cursed once again. If you proceed, Nashandra will come after you, knowing that you will take the throne and link the fire. She covets the first flame and the great soul. Put Nashandra to rest.
No i w tym momencie, na samym końcu gry, w ostatnim odcinku dopiero Szmaragdowa Herald przedstawia nam się, że się nazywa panią Szanalotką, a ja wam zespoilerowałem już na samym początku gry, że ona się tak nazywa. Trochę może nie spoko z mojej strony, ale z drugiej strony Jakoś trzeba się do niej zwracać, a Szmaragdowa Herald brzmi tak... <laughs> tak se. No to dobrze, to teraz w Tronie Życzeń będziemy mieli dwie walki z bossami. Jedna po drugiej. Pierwsza to oczywiście będzie Nashandra, która, tak jak Szanalotka nam powiedziała, wlizie do tego tronu zaraz za nami, jak tylko zobaczy, że myśmy poszli. I która to będzie starała się jakoś jeszcze pożerować trochę na nas, jako iż teraz to my jesteśmy monarchą prawowitym i jedynym. No a po pokonaniu Nashandry będziemy mieli możliwość stoczenia drugiej walki dzięki podjętym przez nas decyzjom w trakcie gry i będzie to walka ze Scholarem of the First Sin, z Lordem Aldią. I są to dwie walki dosyć różne, dlatego że Nashandra posiada wyjątkową odporność na mrok, a Lord Aldia posiada wyjątkową odporność na ogień. Więc Nashandrę będziemy atakowali przy użyciu właśnie ognia i błyskawic, a Lorda Aldię będziemy atakowali przy użyciu mroku i błyskawic. I zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że uda mi się przełączyć pierścień w trakcie walki, a jeżeli nie, no to myślę, że nic złego się nie stanie. Zrobimy sobie mroczną broń na Nashandrę? A zrobimy sobie. Mroczna broń nie zmienia obrażeń na mieczu, tylko dodaje, dodatko-, dodaje dodatkowe, więc nic nie stracimy, a możliwe, że po prostu nie zyskamy też zbyt wiele. Zapraszam serdecznie na krótki cinematic.
Brave undead, you have proven yourself to me. Now, be one with the dark.
I mamy Nashandrę. Jak dla mnie Nashandra posiada vibe bardziej takiego Lorda Nito niż Manusa, ojca swego. No ale co mi tam, co ja tam wiem. Nashandra robi takie kulki i te kulki są e, takie, że zadają nam ciągłe obrażenia, więc jedną przynajmniej z nich warto zniszczyć. O, muzyczka też jest ładna. No, zdałem sobie sprawę, jak rzadko gram w tą grę na słuchawkach i zaczynam doceniać rzeczy, których wcześniej nie doceniałem. A, to jest wybuch, a ja myślałem, że ona zrobi znowu kulki. No to nic, ja mam buteleczki. Ty, zobacz, co ja mam. Buteleczkę.
No i Nashandra jest sobie takim bossem, który daje się dosyć łatwo strajfować w naszą prawą stronę. Co jest trochę smutne, ale z drugiej strony Gwyn też nie był przesadnie mocny. No, Lady Nashandro, masz krótki gest i wymieniamy ekwipunek.
Many monarchs have come and gone. One drowned in poison, another stung to flame. Still another slumbers in the realm of ice. Not one of them stood here. As you do. No. You, conqueror of adversities. Give us your answer.
To chyba ty! No i teraz mamy dopiero vibe Gwyna, mamy delikatne pianinko i mamy Lorda Aldię, z którym walka wygląda tak, że on sobie czaruje i jest mm, pełen, otoczony ogniem. I w momencie, w którym on tym ogniem jest otoczony, to nie trzeba do niego podchodzić. O, większość jego ataków można sobie po prostu tak o, odbiec od nich. O, przed tym atakiem taki unik powinien być wystarczający. No i on sobie znika. Jak podchodzimy do niego, to przyjmujemy dosyć znaczne obrażenia, więc trzeba poczekać, aż on sobie zniknie i pojawi się gdzie indziej. Wtedy mamy szansę zadać jakiś tam cios i sobie odejść. No i tak pomalutku walka z Lordem Aldią sobie wygląda. Dosięgnie go zemsta? No tak trochę. No tutaj jakąś burzę sobie wymyśli Lord Aldia. Pamiętam, że kiedyś z tego ataku, który przed chwilą widzieliśmy, ja to grałem jeszcze na P C, zaatakował mnie normalnie człowiek. Normalnie człowiek mnie zinwajdował i zaatakował mnie tym atakiem. I no to oczywiście jest związane z jakimś narzędziem do glitchy, bugów czy innych rzeczy. No i nie propsujemy takiego działania. No ale możemy pamiętać o tym, że coś takiego jest możliwe. No i Aldia, mędrzec pierwszego grzechu, jest takim dodatkowym boss fightem, dodanym w wersji właśnie Scholar of the First Sin. No i po pokonaniu go będziemy musieli podjąć decyzję, czy chcemy połączyć ogień, czy chcemy tego ognia jednak nie łączyć i żeby zapanowała era mroku. Trochę przykrą sprawą jest, że nie mamy moż-, oj, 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 oj. Trochę przykrą sprawą jest, że nie mamy możliwości podjęcia tej trzeciej decyzji, którą właśnie chcieli podjąć zarówno Aldia, jak i Vendrick.
No ale a, bo się spalę. No. Na spokojnie. Spokojnie jak na wojnie. No gdzie wyjdziesz, chłopcze? Here you are, boy. No nie jest to walka jakoś szczególnie trudna. Nawet nie muszę wykonywać zbyt wielu uników podczas jej trwania. No ale zawsze na zakończenie to jakiś tam smaczek jest. Znowu ten sam atak. I ostatni? Tak jest. Masz, tobie też się należy.
I lost everything, but remained here patiently. The throne will certainly receive you. But the question remains. What do you want? Tell me. Light, dark, or something else entirely?
No ja właśnie chciałbym czegoś zupełnie innego, ale niestety taka możliwość przede mną nie stoi. Kiedy wejdziemy w tutaj, no to zapanuje era mroku, a jeżeli wejdziemy tutaj, to przedłużymy ogień i znowu zapanuje era światła. Myślę, że no, przedłużymy erę światła dzisiaj, bo tak naprawdę nie ma to żadnego znaczenia, nic to nie zmienia. Jak dobrze wiemy, cykliczność w Dark Souls jest bardzo istotna i nie ma tak naprawdę znaczenia, jaką erę sobie wybierzemy, bo bez względu na to, co by to było, to za chwilę i tak pojawi się druga opcja, druga era i tak dalej, i tak dalej. Więc wejdźmy sobie tutaj, bo mam wrażenie, że tu będzie ciekawszy cinematic.
You who link the fire. You who bear the curse. Once the fire is linked, souls will flourish anew, and all of this will play out again. It is your choice to embrace or renounce this.
Great Sovereign, take your throne. What lies ahead, only you can see.
No i to wszystko. Cała gra Dark Souls dwa Scholar of the First Sin. Teraz mamy jakieś około pięciominutowe napisy, których niestety nie można pominąć. Ale myślę, że nie będę was zmuszał do tego, żeby słuchać muzyczki, żeby czytać tutaj po kolei jak leci, tym bardziej, że chyba nic więcej już do dodania nie pozostało. Udało mi się powiedzieć wszystko to, co mniej więcej chciałem w trakcie prowadzenia rozgrywki, którą prowadziliśmy na tyle powoli i ostrożnie, że po prostu był na to czas. No także żadne podsumowanie chyba jest niepotrzebne. Można byłoby wchodzić oczywiście w jakieś dyskusje na temat tego, który Dark Souls jest lepszy, który gorszy, ale po co to robić? Grajcie po prostu, jeżeli wam się podoba, to w porządku, jeżeli wam się nie podoba, no to może spróbujcie w coś innego. Chyba że lubicie gry, które wam się nie podobają. Tak też może być. Mam nadzieję, że przypadła wam do gustu moja teoria tego, że Dark Souls dwa dzieje się w koszmarze. Tak naprawdę i to może być też, biorąc pod uwagę to, co wydarzyło się podczas całej naszej gry, to możemy wyciągnąć taki wniosek, że wszystko to wydarzyło się w koszmarze kogoś, komu śniło się, śniła się właśnie ta trzecia droga. Ani światło, ani mrok, tylko gdyby dało się wybrać coś innego. No i właśnie komuś przyśniła się taka trzecia droga, przyśnili mu się ludzie, którzy próbowali skorzystać z tej drogi i ostatecznie efekt tego był taki, że no nie ma takiej opcji. Tak jak powiedziała Shana Lotka, przeznaczenia nie da się oszukać i ci, którym nawet udało się w pewien sposób pokonać klątwę i oszukać przeznaczenie, prędzej czy później i tak dopadło ich i dopadła ich porażka. No i nic z tego nie było. Znowu trzeba było wybrać, czy era mroku, czy era ognia. Sama Szmaragdowa Herald też, jak się okazuje, była dziełem właśnie Vendricka i Alli, którzy jako swoje ostatnie dzieło Próbowali pokonać klątwę przy użyciu smoczej krwi, przy użyciu mocy smoków starożytnych, tych Everlasting Dragons. No i w wyniku tych badań stworzyli hybrydę człowieka i smoka, która jak się okazało nie spełniła ich oczekiwań i była to właśnie Shanalotte, która sama w sobie na klątwę była odporna, ale zdaje się prezentowała dokładnie taką samą odporność jak Vendrick w koronie, czy później właściwie chyba my. Dopóki mieliśmy koronę, to klątwa nas nie dotyczyła, a gdy tylko ją zdjęliśmy, to znowu wszystko wróciło do normy. No i to działało tylko dla nas, a wszyscy inni dookoła w dalszym ciągu popychali świat cały czas ku erze mroku bądź ognia, ku przesileniu er. No więc niestety cykl ognia i ciemności jak najbardziej w Dark Souls występował, będzie non-stop i raczej nic się z tym nie da zrobić. Jednak według mnie jest jedna rzecz, którą można byłoby podmienić, a teraz jest rzeczywiście już na to za późno, ale wydaje mi się, że fabuła Dark Souls dwa tak naprawdę powinna być fabułą Dark Souls trzy, a to, co dzieje się w Dark Souls trzy, powinno się odbywać w drugiej części. Wtedy byłoby to bardziej na miejscu i wtedy nawet można byłoby dołożyć jednak jakąś opcję trzeciego zakończenia tutaj, w którym nie wybieramy ani ery mroku, ani ery światła. Ja wiem, że w Dark Souls trzy jest kilka zakończeń, ale one summa summarum i tak wychodzą tak naprawdę tylko dwa. Wybieramy albo światło, albo mrok, tylko że po prostu chyba tych mroków możemy wybrać kilka na kilka, na kilka sposobów. No i nic, nic to nie zmienia tak naprawdę. Ścieżka rozwoju, jaką obraliśmy naszą postacią, też nie była przypadkowa i została przygotowana w ten sposób przeze mnie, no po części przygotowana powiedzmy, właśnie po to, żeby po- pokazać wam, jak, w jaki sposób wygodnie przechodzić grę Dark Souls dwa. I wygląda to tak, żeby w każdym momencie, jeżeli to możliwe, być w stanie atakować przeciwnika w taki sposób, żeby on nie był w stanie się bronić. To w naszym przypadku było to po prostu zabijanie przeciwników na jedno uderzenie. W innym przypadku to mogło być po prostu zabijanie go w taki sposób, zanim on zdąży nas zaatakować, czyli szybkie uderzenia bez możliwości dania szans na ripostę, albo po prostu strzelanie z magii z daleka i też oczywiście potężne nuki są wtedy możliwe. No i to jest dobra metoda, którą można przyjąć na przechodzenie tej gry. Jeżeli dochodzicie do momentu, w którym ona przestaje działać, to znaczy, że trzeba wprowadzić jakieś zmiany, trzeba coś ulepszyć, coś poprawić, coś dołożyć może do waszego buildu i wtedy wszystko znowu powinno działać tak jak trzeba. Sama gra Dark Souls dwa wydaje mi się też ucierpiała nieco z powodu tego, iż była po części projektem pobocznym i po ukończeniu dodatku Artorias of the Abyss do Dark Souls jeden, czyli właściwie po ukończeniu całej gry Dark Souls jeden, cały zespół From Software podzielił się na dwie części, jedna z nich zajęła się Bloodborne'em, a druga zajęła się Dark Souls dwa.
No i mam wrażenie, że lepszych ludzi jednak oddelegowano do Bloodborne'a, a w Dark Souls dwa zostali ci, którzy musieli i ci, którzy zostali. Jakkolwiek to brzmi dziwnie. No i dlatego też ta gra odstaje bardzo, jeżeli chodzi o stylistykę, zarówno jak i, tak samo jak jeżeli chodzi o mechaniki różne od innych produkcji From Software. Mi osobiście podobają się najbardziej Dark Soulsy drugie, chociaż ja akurat w grze najbardziej doceniam właśnie warstwy fabularne i różne zagadkowe teorie spiskowe niż sam gameplay, no bo tak jak już zauważyliście zapewne i o czym ja zresztą mówiłem, akrobatą Dark Soulsowym to ja nie jestem. No a uważam, że rzeczywiście historia w Dark Souls dwa jest najciekawsza, pozostawia najwięcej niedopowiedzeń i, i pozostawia najwięcej możliwości do powiedzenia sobie samemu wielu rzeczy. No a poza tym Vendrick jednak razem z Aldią byli chyba najbystrzejszymi dziedzicami tronu, tak w tym wypadku, czy tamtymi, y, którzy byli przeznaczeni do łączenia ognia. No i rzeczywiście starali się jakoś wyrwać z tej pętli, pomimo iż skutków nie odnieśli żadnych, no to jednak coś tam im się udało osiągnąć. I to było bardzo spoko i tak naprawdę niewielu to zauważa. Szkoda też, że wiele najciekawszych mechanik z Dark Souls dwa nie zostało wprost przedstawionych nam, na przykład mechanika Power Stance. Jest to rzecz, o której można się dowiedzieć przypadkiem albo od kogoś, ale na którą bardzo ciężko wpaść samemu, a która jest mechaniką fenomenalną, po prostu fantastyczną. I dobrze by było już na samym początku kłaść nacisk na to, żeby tłumaczyć graczowi, że słuchaj, możesz z tego skorzystać. To samo tyczy się ukrytych bufków do broni albo zbroi, z których nie zdajemy sobie sprawy często, a one są tam po prostu ukryte i też warto byłoby zaznaczać, że patrz tu, następca tronu, zdobyto trofeum i powinno być jeszcze jedno trofeum dla nas, czy nie? No nie, otrzymujemy tylko trofeum związane z następcą tronu i wracamy z powrotem do Majuli. Teraz mamy możliwość po prostu chodzenia sobie po różnych lokacjach. Nic więcej z tego nie wynika. Możemy sobie oczywiście palić żary ascezy w tych lokacjach i sobie jeszcze je i sobie jeszcze raz je przechodzić. Poza tym mamy duszę demona kuźni, duszę Nashandry. Czy Aldia zostawił dusza? Czy nie? Chyba nie. Aldia chyba duszy nie zostawił, przynajmniej ja jej tu nie widzę. Dusza Nashandry, królowej Drangli. Nieznanego podchodzenia fragmenty otchłani wzmacniały się, żyjąc u boku tych, którzy pożądali tronu. Być może stanowiły po prostu przeszkody, jakie należało pokonać w drodze do władzy. A to też możliwe, że tak było. Że Nashandra była tam po to, żeby Vendrick nie miał za lekko. Pewnego dnia płomienie zgasną i pozostanie tylko ciemność. Oczywiście, o ile nie przybędzie następca. Oczywiście.
Weźmy jeszcze na szybko, przejdźmy się tutaj do Ornifexa, zobaczymy, jakie to ciekawe artefakty można dostać w zamian za te dusze. I też kupa śmiechu będzie, jak w tym momencie zaatakuje nas na przykład Forlorn, a on umie tak zrobić, o czym się już zresztą przekonaliśmy dosyć niedawno. I w tym miejscu jest jedno z jego miejsc właśnie takich, w których on się potrafi pojawić. No zobaczymy, może nie będzie tragedii. O.
If I
Tak, tak, tak. I co mamy na wymianę? Miecz oparów. Prosty miecz wykuty z duszy rycerza oparów i nasycony mrokiem nadali. Wygnany szermierz Reim posiadał umiejętność usuwania czarnej mgły. Postanowił jednak miast tego żyć obok niej, w towarzystwie dziecka mroku żyjącego w jego mieczu. Aha, czyli dziecię mroku żyło sobie w jego mieczu. No, okej. Nie będę się kłócił co do tego. To jest bardzo fajny miecz, naprawdę. Poza tym, że posiada, tak jak widać, tylko czterdzieści punktów wytrzymałości, no to można nim całkiem sporo ugrać. Mamy też ogromny miecz oparów. Opis jest chyba taki sam, jak w przypadku tego. Tak jest, no to się nie zajmujemy. Stary miecz demona kuźni, no to jest ten, ta wersja... No tak, opis chyba jest taki sam jak zwykłego. To jest ta wersja ma-, po prostu magiczna, a nie ognista, więc to jest spoko. Oczarowany miecz Alona, to jest bardzo spoko miecz, katana. Katana wykuta z duszy Sir Alona, hip-, hipnotyzujące swoim pofalowaniem ostrze potęguje mistyczną atmosferę roztaczaną przez broń. Alon przybył ze wschodu i wkrótce stał się najbardziej zaufanym rycerzem, no to właśnie już czytaliśmy wcześniej też. Ale na przykład kosa pragnień z duszy Nashandry. Stara istota z otchłani odrodziła się w śmierci, podzieliła na małe fragmenty i rozproszyła po całej krainie. To chyba też już widzieliśmy w przypadku tego chyba właśnie Toporu Gniewu. No, to są podobne bardzo opisy. No, gdy już przyjęły, poczołgały się naprzód, żądając silnych dusz i szukając wielkiej przysięgi. Dzwonek pragnień za to jest świetnym dzwonkiem do rzucania uroków z wybitnym skalowaniem, chyba najlepszym w całej grze. No jednak niestety dostępnym dopiero teraz. Stara istota z otchłani odrodziła się w śmierci. No opis też jest taki sam. Dzwonek krzyków z duszy Nadali. Zamrożone niczym przy sączeniu się żelazo, z którego stworzono dzwonek, zdaje się czekać na krzyk. No właśnie, to jest dzwonek, który bazowo nawet jest lepszy od tego dzwonka pragnień, ale koniec końców po ulepszeniu zdaje się jednak, jednak nie. Co my tu jeszcze mamy? Łuk pragnień, no to to jest opis dokładnie też taki sam, no i poza tym to chyba wszystko.
Come again.
Niestety pani Ornifex raczej się już nie spotkamy. Mimo to dziękuję bardzo za rabat, z którego i tak nie skorzystałem. No i do zobaczenia się być może kiedyś w przyszłości.
Teraz możemy sobie już na spokojnie wrócić do Majuli, zakończyć odcinek, zakończyć całą serię. Możemy sobie też zobaczyć lekkie podsumowanie na przykład naszej postaci, co udało nam się zrobić. Mamy dziewięćdziesiąt jeden tysięcy dusz. To wystarczy pewnie na jeden poziom jeszcze. No, akurat. Więc ten jeden poziom jeszcze sobie symbolicznie dodamy. I zobaczmy, jak to wygląda. Mamy tu informację o graczu, o człowiek znikąd, pielgrzymi mroku, no ale tutaj zbyt wiele nie widać, lepiej chyba status gracza obejrzeć. Poziom sto dziewięćdziesiąty trzeci, trzy miliony osiemset pięćdziesiąt dwa tysiące sto pięćdziesiąt cztery to jest poziom dusz główny. Statystyki takie, jakie widać. Bez specjalnego jakiegoś męczenia się i zdobywania i farmienia dusz, taki poziom jest jak najbardziej do zdobycia, z tego co zresztą widać. No i tak prezentuje się nasza postać ostatniego dnia, w ostatnim odcinku serii. Zrobiliśmy wszystko. Wydaje mi się, że nie pominęliśmy ani jednego przedmiotu, nawet jeżeli jakiegoś nie podnieśliśmy, to z całą pewnością pokazałem go, że o, on tam jest. No, głównie chodzi mi tutaj o te przedmioty w drodze, w żelaznym przejściu. Tam one były, ich nie podnieśliśmy, ale wiemy o tym, że one tam były i w ogóle nie mam ochoty po niej iść, są tego nie warte. No, mieliśmy też perypetie oczywiście z zatrutym szerokim mieczem w Strażnicy Żniw, ale też pokazaliśmy, że on tam jest. No a poza tym można by śmiało rzec, że zrobiliśmy grę Dark Souls dwa na sto procent. Pokonaliśmy wszystkich bossów, zwiedziliśmy wszystkie miejsca, walczyliśmy z każdym przeciwnikiem. No i właściwie to trochę śmieszne, ale zaprowadziło nas to dokładnie na początek naszej wędrówki, z tego co widać. Teraz przy użyciu ogniska możemy sobie wykonać drugą podróż do Drangleic, co przeniesie nas bezpośrednio do New Game Plus i powtórzyć całą tę historię. No ale to jest niestety opowieść już na inny raz. Ja po raz ostatni już w tej serii dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkich nowych subskrybentów. Cieszy mnie, że komuś to się podoba i autentycznie taki sposób prowadzenia przeze mnie tych filmów no, odnajduje jakichś fanów, no to jest mega spoko. Zapraszam już wkrótce na przyszłe serie na moim kanale, które będą się pojawiały niebawem. Teraz jadę na wakacje, a potem zobaczymy, co dalej będziemy grać. Myślę, że od Dark Soulsów teraz zrobimy sobie przerwę, ale może wjedzie coś innego. Także jeszcze raz dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam już wkrótce na kolejne filmy na kanale POPYKANE. Cześć i do zobaczenia!